Witajcie dzisiaj na polu, na zgodzie kolegi Darka. Witam serdecznie. I mamy do przeszukania pole, ale nie tylko do tego, żeby sobie pochodzić na tym polu, ale też mamy do poszukania obrączkę, bo zginęła właścicielowi obrączka. Przy okazji praktyczne z pożytecznym, czy tam jak to mówią, rozrywka z pożytecznym. No i przy okazji spróbujemy odnaleźć tę obrączkę i zrobić przyjemność właścicielowi za to, że też możemy pochodzić. Fajnie by było znaleźć. Zobaczymy, jak to się skończy. Zobaczymy też, co wyjdzie z pola. Także lecimy. Przy okazji mam tutaj jeszcze obrączkę 585. No ale tutaj kolega mówi, że jest jeszcze taki stop tam jeszcze z patyną, więc kurczę, może być trochę inaczej. Mały test sobie zrobię, żeby sprawdzić, jakie ID. No i lecimy w pole. Także do pierwszego dołeczka. Trzymajcie się. No i miłego oglądania. Już końcówka od węża? <laughs> Kawałek naparstka, ale bez oznak sygnatury. Nie, nie trafiłem go raczej. Taki dosłownie kawałek. Szkoda, bo nie ma sygnatury. Organki. Stroik. Dobra, to bije ładnie. Ciekawe. No już. Hahaha, użyło. Poszło. Co tu mamy? O! Albo silverek. Dajcie chwilę. No nie nagrywałem wam wcześniejszej boratynki, bo był stan nawet nie do odczytania. Tu mamy 48. część talara. No jest, 1770 chyba tam 6 będzie. Stan jest niestety jaki jest, ale jest srebro. <laughs> Później jeszcze się tam wyczyści w domu. No ale superancko. Fajnie. Piękne brzmienie. Też chyba gdzieś na wierzchu sygnał. Oj nie, trzeba będzie podkopać. Piękny sygnał, kurde. Tak głęboko jeszcze i tak ładnie brzmi. To będzie albo stroik do... Nie no, moneta jak nic. Hi, hi. Ładnie brzmiało. O, kolega Darek też znalazł 50 groszy. Nie. Wygła jest ta moneta.
<laughs> 5 groszy. 5 groszy, ale miedziucha mi tam je zmyliło. Myślałem, że jakiś fenol. 5 groszówek. <laughs> 49. A jak 49, to pan Antoni pewnie czuje się pozdrowiony. Tak jest 49. Także pozdrawiamy pana Antoniego. Dzisiaj na polu śniadanko, ale nie mylić to z alkoholem. Bananowo.
Orzechowa?
I szybka kawka.
Klasycznie.
Kolega musi sobie antenę wymienić. Mam, jakbyś to potrzebował.
Nie potrzebuję. Auto idzie do kasacji zaraz to.
<laughs> A zobacz, jakie filiżaneczki, no pięknie.
Już nie.
Bardzo ładna plomba. Lubię plomby, zwłaszcza jak są w ładnej patynie. Jesteśmy koło miejscowości, która ma naprawdę status od 1400 chyba 10 roku. Po przerwie taktycznej, po kawie i czymś słodkim jest energia do kopania. O, coś tu mamy więcej. O, jest ferro, coś tam. Jakaś plomba, fajnie. Czytamy później napisy dokładniej. Tym razem piękny kuty gwóźdź. Cały kompletny. Tyle, że trochę wygły. Ale piękna sprawa. Piękności. Pozdrawiam, Tomciu. Lubisz takie tematy? Ja też lubię. Fajnie. A tymczasem to był gwóźdź. To ciekawie. Cóż to? Co to? Kulka ołowiana, tak ścięta? Bardzo ciekawe. Co to było? Dziureczka. Cóż to było? Może ktoś wie. Żadnych sygnatur, żadnej informacji. Zakończenie czegoś. To takie widać, jakby mosiądz było albo coś. Jakiś odważnik? Ciekawostka. Tylko dziureczka jest. Ciekawe.
52. Co tak bije wysoko? Guzior. Guziczek dość głęboko. Jest 30 cm na pewno. Guzik cybil. No i fajnie. Cały. Cały, więc cieszę. Jest guzik. Okej. Sygnał jak dzwon. Raczej na wierzchu. I faktycznie. <laughs> Ojeju. Ale placuszek. Placuszek, ale cóż to? Nie wiem, chyba był guzik. Ale tak jest <laughs> zrobiony, że już jest po nim. A, czyli bez większych szałów. Boratynka, ale stany są tych boratynek kiepskie tutaj. Druga. Kiepściusio, kiepściusio. Ok. Ok. Sygnał 80, dość wysoki, ale fajny. O! <laughs> Jakiś relikt przeszłości. Spinka mankietowa. <laughs> Dobre. Ale jest, czy tam guzik. Ale robię. Prawie złotko. Zaświeciło się. Ładnie. Dobra, dobra. A, fajnie. No tak się prezentuje po wyczyszczeniu. Złocone chyba było nawet. Takie coś. <laughs> Sypie boratynkami. Chociaż to będzie sasik chyba. Chwila. Tak jest. Jest to szolang sasika. Ale niestety tylko jedna strona czytelna. Tu mamy godło. Herby. Ładnie się robi, sucha. A tu niestety facjaty nie widać. Ale jest sasik.
Pojadę zaraz tutaj pod płotem tą trawę. Zobaczymy, może coś tutaj, gdzieś ta okolica słupa. No patrzymy. No tu kolega pokopał ładnie. O, teraz jeszcze szukaj obudowy, nie? Koperciki, łuseczka. Kurde, 35, 36. Fajnie. 50 groszy. O, guzik. I to masz fenola? Fenola.
Dziesiątka, no.
A to?
Coś.
Końcówka organek. Strojka. Trafiłeś, ja środek mam. <laughs> Możemy się zgrać. Spoko, fajnie. Pokopane, jeszcze trochę tutaj powalczymy i będziemy wracać. Jesteśmy blisko. Odpustowy, bo odpustowy, no ale bo jest lekki, nie? Jest chyba aluminium, tak? Nie? Miedziuszka, panie. Nie tak pan fach, panie. To już, o kurczę, coś lepszego. Blisko. To jeszcze też coś było chyba, patrz. <laughs> Graty, panie. Blisko, blisko. No jest już biżuteria. <laughs> Moneta. Monetka, ale co my tu mamy? Ojeju, ojeju, ojeju. Ojeju. Dajcie chwilę. A, jeden fenol. Ble. Ble. <laughs> Jest pasta, ale w niej nie widać, bo to taki stan zawsze wychodzi. Nic ciekawego. Raczej współczesny, ale ładny. No. Napka. Pogoda się piękna zrobiła. Darek niestety musiał już jechać. Ja jeszcze zostałem na polu. Też się będę za chwilę zbierał. Piękny zapach jest tarniny, która jest tu nieopodal. Fajny zapach kory. Co my tu mamy? To chyba jest to, nawet nie będę tego włączał pinpointera. Dużo jest tutaj drutów, trzeba się przebić przez te śmieci. Jak wyjdą śmieci, obrączka została zaorana rok temu. Mniej więcej wiadomo miejsce, no ale niestety jeszcze jest właśnie trochę tych kolb, różnych takich właśnie łodyg odstających. No i tak powoli trzeba będzie iść jeszcze. Idę, poprawiam jeszcze, bo co mówię, co dwie wykrywki to nie jedna.
Takie niepewne sygnały też się kopie. Zobaczymy. Po nitce do kłębka, jeśli faktycznie nie ma pewności, że tam akurat zginęła ta obrączka na tym polu, no ale no warto szukać. Fajnie było znaleźć, to by było naprawdę fajna satysfakcja, jakby się trafiło. No zobaczymy. Także cisnę. Jak coś fajnego jeszcze wpadnie, będę pokazywał. Zrezygnowany sygnałami puszkowymi, jednak mimo tych sygnałów cały czas się kopie i się nie rezygnuje, bo pomiędzy tymi sygnałami takie rzeczy jeszcze są. Guziczek z jakimś takim kwiatkiem. No było coś faktycznie okrągłego. Ale to nie monetka, tylko pokrętło. Ktoś zbierał ze znajomych właśnie pokrętła. Jak się dobrze wyczyści. O, ale jakieś takie dojechane gdzieś potrafione. Było pokrętło i zaraz obok jest i prowadzenie knota. Ot takie realia. No i kolejny haczyk. Dość popularny haczyk. Ale bardzo ładnie bije. Przeskakiwało, więc nie nagrywałem momentu wykopywania. Taki sobie haczyk z epoki. Elementy, nie wiem, czy to były brony, czy to były lekkich progów, pługów, czy prowadzenia. Stare, stare elementy orne od maszyny. Pocisk prawdopodobnie ołowiany. Nic ciekawego. No i słuchajcie, podejście pierwsze do pola. Niestety nie udało się znaleźć obrączki, ale było blisko. <laughs> Dobrze, jest biżuteria. Może będzie jeszcze coś. To jest też między innymi droga do kościoła. Kiedyś była. Więc gdzieś tam w czeluściach czasów gdzieś tam gdzieś coś pogubili, więc jakieś melodiki jeszcze może będą. Tam jest część już zaorana. Koniec na dzisiaj. Pokażę Wam podsumowanie w domu, pomyję, pokażę, ile śmieci przy okazji wyszło. I naprawdę nie starałem się zbierać tych śmieci ze względu na to, że byłem nastawiony na mocny kolor, czyli gdzieś w granicach dla Deusa, gdzieś w granicach 60-70 ID. Wyciąłem sobie do 30, a i tak tam czasem jeszcze wychodziły te złomowe rzeczy, nie? Przyjdzie czas na czyszczenie. Teraz chodziło o czas, bo niedługo będzie to obsiane. No i niestety trzeba tutaj to szybko podziałać. Pomagam tu też, mówię, koledze, który ma tu pozwolenia, więc mówię, kurczę, z dwóch szybciej, a areał jest dosyć duży. Mniej więcej wiadomo miejsce zgubienia, no ale tak do końca nie jest to pewne, więc szukamy igły w stogu siana, postawienie cewki w innym miejscu, trafienie na ten cel też jest loterią niesamowitą. Także tyle w podsumowaniu dzisiejszego wypadu. Jak Wam się podobało, zostawcie subskrypcję, Zostawcie jakąś łapkę albo bądź do góry, bądź na dół, jakby się podobało, bądź się nie podobało. No i trzymajcie się. Do następnego. Cześć! No i żeby się dobić do tych kolorków ładnych, pożądanych, no to śmieci mnóstwo wyszło. Przede wszystkim poszczępiona puszka. To jest coś tragicznego. Zobaczcie, jak wygląda polmos. Jak taka maszyna wleciała i tak poszczępiła polmosa, to jest mały element, no to wyobraźcie sobie, ile sygnałów pozostawia taka maszyna wokół, nie? No i tak właśnie było, nie? Także puszki, no tragedia, nie? A z tych fajnych kolorków, no to mówię, gwóźdź taki kuty. Oczywiście nie walił na kolor, ale tam przebijał na kolor. Haczyk, jakieś tam guziki. Plomba dość ciekawa, jeszcze będzie szyfrowana przeze mnie. Komplet pokrętła. No i tak z ciekawych rzeczy raczej to sreberko, pewne. 48 część talara. Stan, no taki jaki jest. No, jeden fenol adolfowy, to jakiś kawałek guzika chyba, zapinka od jakiejś tam mankietu, nie wiem, po kościele ktoś pewnie szedł w pole <laughs> na żniwa. No i arseniaczek z takim fajnym akcentem. No i tyle. Także takie podsumowanie szybkościowe. Pozdrowionka, do następnego. Piękny sygnał. Aha. Pięknie. Tak. Pięknie.